Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Moi drodzy, dzisiaj nagrywam ten filmik. Będzie to takie moje wyzwanie, można powiedzieć. Robię taki mały eksperyment. Do tego odcinka zainspirowało mnie kilka osób. Między innymi kiedyś z koleżankami rozmawiałam i się pytałam, ile wydają tygodniowo na to, żeby zrobić na przykład siedem posiłków, tak, na cały tydzień posiłki. I one bardzo mało wydają. Fakt, że może nie mają takiej rabiaty dzieci jak ja, ale postanowiłam spróbować, czy mi się uda. Ja zawsze kupuję organiczne rzeczy, więc one są dużo droższe, nieraz nawet trzy razy takie ceny. I dlatego u mnie może tak, wiecie, wychodzi, że dużo wydaję pieniędzy. I moi drodzy, dzisiaj postanowiłam pojechać do Lidla. Akurat korzystam z okazji, że Misiek ostatni dzień może mnie podwieźć do sklepu. To tak, ustaliłam, że wydam pięćdziesiąt funtów. Mam taki limit pięćdziesiąt funtów na to, żeby kupić najpotrzebniejsze rzeczy, takie właśnie na obiady, czy na jakieś yy, przystawki, czy coś. I jest, byłam ciekawa, czy mi się to uda i powiem Wam, że mi się udało. Jak przyjadę do domu, to Wam pokażę. I przy okazji robię takie wyzwanie też moim koleżankom, youtuberkom. Jeżeli macie ochotę, to się zabawcie. Nie wiem, ile wydajecie pieniążków na tydzień. Ceny są tutaj podobne, tak jak w Lidlu w Polsce. Także, ale grzecznie, zostaw go, zostaw go. Daj mu, niech trzyma, niech trzyma, daj mu. I moi drodzy, jeżeli macie ochotę, to się zabawcie. Ja mam rabiatkę dzieci, także to jest mniej więcej na jakieś cztery, pięć, sześć osób. I jak przyjadę do domku, to Wam pokażę mniej więcej, co, kochani, kupiłam. Grzecznie, bo nie dostaniecie czekoladki. No, jest dobra czekolada. Także, kochani, nawet to wyzwanie kieruję też do moich widzów. Jeżeli macie ochotę się zabawić, a dużo więcej pieniędzy wydajecie, a chcecie trochę zaoszczędzić, no to gorąco zachęcam. Nawet niektóre rzeczy organiczne kupiłam, powiem Wam. Także pokażę Wam. No i powiem nam, Wam mniej więcej, co będę chciała w tym tygodniu ugotować. Jestem z siebie naprawdę dumna, bo potrafiłam wydawać no dwieście funtów, trzysta, a nawet nieraz czterysta.
Ale to już z chemią też, wiecie, z ciuchami i tak dalej. Ale to dwieście funtów to było tak, takie minimum. A teraz zobaczcie, jaki ekstremum dla mnie, pięćdziesiąt funtów. Kochani, moi drodzy, jeżeli macie ochotę, zostańcie ze mną, zasubskrybujcie mój kanał, komentujcie, lajkujcie, będzie mi bardzo, bardzo miło i mój kanał się będzie poszerzał. Także do zobaczenia za chwilę. No dobra, moi kochani, już Wam pokazuję, co udało mi się kupić za kwotę pięćdziesięciu funtów, a nawet i mniej. Już Wam pokazuję paragon. Wydałam, moi drodzy, czterdzieści, czterdzieści dwa funty dwadzieścia dziewięć pensów. Także jeszcze mniej niż ustaliłam. Dobra, od czego zaczynamy? Może zaczynamy od mięsa. Kupiłam takie nogi z kurczaka. Yy, tak. Tutaj kupiłam mięso mielone, takie większe. Zaraz będzie ogóreczek, tak. Yy, udało mi się też kupić, moi drodzy, yy, taki organiczny. Yy, on jest troszeczkę inaczej żywiony niż normalne takie te marketowe mm, mięska. Także taką kurę kupiłam. Yy, I zapłaciłam za nią sześć osiemnaście. sześć osiemnaście, także sobie poporcjuję. Piersi z kurczaka wytnę, nóżki, skrzydełka yy, i cały ten korpus, także będę miała na kilka posiłeczków. Tutaj też mogę zrobić jakieś pulpeciki, mogę zrobić jakieś, yy, nie wiem, kotlety mielone, czy jakiś farsz do innego dania. Zaraz Wam wszystko tutaj powiem. Tak, zawsze kupuję taki, kochani, w kostce ser. On wy-, wychodzi taniej niż prawie, prawie w sumie o funta taniej, nawet więcej niż taki ym, ścierany na tarce. Ja sobie sama mogę zetrzeć. Ogóreczki kupiłam na mizerię, czy tam na jakieś inne rzeczy. Co to jeszcze kupiłam? Yy, takie chlebki, bardzo je lubię, do takiego hinduskiego jedzenia, moi drodzy. Yy, one są z koriandą i, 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 i z kolendrą i, moi drodzy, z czosnkiem. Także będą do hinduskiego jedzenia i do tego jeszcze ryż. Ryżu mam bardzo dużo, także nie musiałam kupować. Bananki, jedne takie zielone, które dopiero dojdą, a drugie takie już do jedzenia. Ja zawsze tak robię, żeby nie łazić co chwilę do sklepu. Czekolady oczywiście są już zjedzone. Udało mi się też kupić. Masełko, kochani, masełko.
sto procent masła, bardzo lubię. Nawet organiczną karotkę, marcheweczkę, dwie paczuszki. Jeszcze jakąś tam mam w lodówce. Jogurt naturalny to musi być zawsze w mojej lodówce, najlepiej typu grecki, ale greckiego dzisiaj nie kupowałam, tylko ten znalazłam za sześćdziesiąt pięć pensów, także niecałego funta. dziesięć takich bułeczek kupiłam. Te do zamrażalnika jeszcze kupię. Dzieciom kupiłam taki, taką podróbkę Nutelli, bo nie było akurat Nutelli. Taki przecier pomidorowy. Mam też w domu dużo takich, czy to w butelkach szklanych, czy takie. I też takie koncentraty mam. Także do wielu rzeczy, do wielu dań mogę użyć. No i moi drodzy, fajita kit do takiego jedzenia meksykańskiego. Takie tortille. Także mam już pomysł na to. Wcale nie trzeba robić tak jak tutaj w tym pudełeczku. Można zrobić po swojemu. Udało mi się też, kochani, kupić. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj. Momencik. Poszły na dwór, a ja muszę ich pilnować. Jagódki, znaczy nie jagódki, tylko te amerykańskie, no amerykańskie jagody, no dobra. Jabłuszka. Udało mi się nawet czeresienki kupić, chyba z pół kilo. Cytrynka też do wielu rzeczy. E, Tutaj pieczareczki mam. Papryczki mam. Zawsze kupuję nie luzem, tylko takie, dlatego że one są tańsze. Ciasteczka tutaj takie dla chłopców, herbatniki w czekoladzie mlecznej. E, takie cosik. Resztę mam, kochani, w lodówce, mam śmietanę, e, mam jeszcze dużo rzeczy, także spokojnie na cały tydzień mogę zrobić obiadki, dobre obiadki. Mam jeszcze jakieś parówki, także też można y, zrobić na przykład, nie wiem, jakieś hot dogi czy zapiekanki zamierzam zrobić. Więcej może tych bułek jeszcze dokupię, bo oni bardzo lubią te bułki. Tak, można zrobić również, wiecie, jakieś na przykład krokieciki z mięsem czy z warzywami. Farsz może być dowolny. Także jestem dzisiaj z siebie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dumna, bo naprawdę wydałam tylko tyle.
E, także spoko. I niektóre nawet mi się trafiły organiczne rzeczy. A, jeszcze, jeszcze mam drugą siatkę, także czekajcie chwilę. Pani jeszcze kupiłam mleczko organiczne. Także naprawdę jestem z siebie bardzo, bardzo dumna. Mogę zrobić też jakieś ziemniaczki, na przykład z jajkiem sadzonym, z mizerią. Koperek mam do tego świeży z ogródka, także spokojnie. Kolendra do tych hinduskich jedzeń. Super. Do chicken korma tylko, czy chicken curry. Mm. Takie papryczki też mogą być nadziewane z mięskiem, z ryżem, czy mogę zrobić jakichś gołąbków nawet. Także na cały tydzień mam już mniej więcej rozplanowane, co będę gotować. Także dało się, dało się. Także moi drodzy, naprawdę bardzo, bardzo się cieszę z tych zakupów, że udało mi się jednak za taką kwotę zrobić te zakupy. Naprawdę można tyle rzeczy wyczarować, tylko wystarczy troszeczkę wyobraźni, czy nawet coś poszperać po internecie, jakieś nowe przepisy. Spokojnie z tych rzeczy będę mogła zrobić siedem posiłeczków, tym bardziej, że zawsze coś się jeszcze ma w zanadrzu. Na przykład ja mam zawsze dużo makaronów. Wiecie, teraz były te czasy takie pandemiczne, no w sumie to są nadal. Więc człowiek sobie zgromadził ryż, wiecie, makaron przeróżny. I mam makaron do lasagne, i świderki, i takie spaghetti, także mogę spokojnie zrobić z tego dużo potraw, czy lasagne, czy spaghetti, czy jakiś makaron na przykład, nie wiem, z jakimś sosikiem dobrym, innym, nie tylko pomidorowym. E, chciałabym Wam, kochani, pokazać, jaką używam yy, kostkę taką coconut, yy, zamiast takiego mleczka tradycyjnego coconut milk, bo ja często używam do takich hinduskich jedzeń. Rzadko teraz kupuję taką właśnie w puszkach, bo ona ma dużo chemii. Op-, zamiast tego to po prostu kupuję taką kostkę na stoisku z chińskimi rzeczami i to jest takie w formie mydełka. Rozpuszczamy to w wodzie, już tam w sosie i przez to zagęszczamy sobie ten sosik, na przykład jakiś chicken korma, czy jakiś tam chicken curry, czy jakieś tam jeszcze inne rodzaje tego hinduskiego jedzenia. To jest w stu procentach naturalne, to niestety jest bardzo sztuczne. Ale naprawdę można tyle rzeczy zrobić i w tym tygodniu postanowiłam, że będą krokiety. Wystarczy mąka, wystarczy, kochani, jajeczko, Troszeczkę bułki tartej. Nie wiem, czy używacie bułkę tartą. Ja na przykład jak mam jakieś pozostałości z bułek, to te bułki wysuszam, trę na tarce i już mam swoją y, bułkę tartą, tak? Nie muszę kupować. Więc krokieciki z mięsem, czy jakieś warzywne krokieciki można zrobić. To dużo nie kosztuje. Co tam jeszcze? Mogę na przykład zrobić kapustkę zasmażaną, bo mam troszkę bekonu jeszcze w zamrażarce. Oprócz tego mam młodą kapustkę jeszcze w lodówce, także spokojnie mogę zrobić z ziemniaczkami. Bardzo dobry posiłeczek, do tego jakaś maślaneczka. Zawsze mam maślankę w lodówce. Co ja jeszcze tam wypisałam, co ja w tej lodówce mam? Mam cukinię, kochani. Mam cukinię, więc mogę zrobić takie kotleciki. Cukinię daję szczególnie do leczo, ale też do innych potraw. Też robię takie faszerowane cukinie. Ale na przykład mogę w tym tygodniu zrobić jakieś kotleciki. Cukinia, jajko, czerwona cebulka, do tego żółty ser taki na tarce starty, jakieś przyprawy dobre, jakiś rozmaryn, czy wasze jakieś ulubione przyprawy. I można ulepić kotleciki i zrobić jedzenie z sosem, podać jakimś, nie wiem, keczupem, czy kto co woli. Także masę, masę rzeczy. Mam dodatkowe jeszcze ziemniaki, mam dodatkowe pieczarki, dodatkowy ten grecki jogurt. Także można naprawdę dużo, dużo rzeczy zrobić za grosze tak naprawdę. Wystarczy po prostu troszeczkę sobie tej wyobraźni, wiecie, otworzyć i, i już jest cały wachlarz dań. No kochani, to tylko tyle chciałam Wam powiedzieć dzisiaj. A i jeszcze chciałam Wam pokazać moje ulubione, jedni smażą na oleju na przykład, tak? Ja niektóre rzeczy smażę na oleju. Oliwę z oliwek rzadko daję do smażenia, raczej tak do sałatek. Nie lubię na oliwie z oliwie, oliwek smażyć, bo ona tak naprawdę nie jest do tego dostosowana, ale dużo osób smaży na oliwie z oliwek. Ja na przykład wolę olej kokosowy do takich hinduskich dań, ewentualnie kupuję takie masło ghee, sto procent naturalne. Ono jest klarowne. Za to daję, za pięćset gram daję, moi drodzy, coś chyba z siedem funtów. Ale ono jest dosyć wydajne, wiecie, przy smażeniu nie przypieka, nie przywiera. Lubię, lubię, po prostu lubię. Także no.
Kochani, więc to wyzwanie kieruję również do Was. I jak zrobicie takie wyzwanie, to podzielcie się w komentarzu pod tym filmikiem, czy Wam też się udało zrobić dobre zakupy za taką cenę. To jest mniej więcej cena dwieście pięćdziesiąt złotych na polskie, pięćdziesiąt funtów na angielskie warunki. A ceny są tutaj podobne w tym Lidlu, jak i w polskim. Także no, pięćdziesiąt funtów na przykład dla osoby, nie wiem, dla rodziny dwuosobowej spokojnie starczy, ale wyzwaniem jest na przykład dla cztero-, pięcio-, sześcioosobowej rodziny, <laughs> wiecie, za taką kwotę wyżyć. Ale naprawdę powiem Wam, że podziwiam te wszystkie kobiety, które muszą naprawdę dobrze gospodarować pieniędzmi, bo mają ich bardzo super pięknie, no ślicznie narysowałaś, ślicznie narysowałaś, pięknie, które, wiecie, mają na przykład, nie wiem, dwa, dwa tysiące złotych czy trzy tysiące złotych i, nie wiem, siedmioosobową rodzinę i muszą wszystkich wykarmić i zawsze ten obiad jest na stole, może nie ma jakichś luksusów, ale sobie kobiety świetnie radzą i naprawdę podziwiam takie osoby i dlatego chciałam spróbować, czy mi się takie coś uda w ogóle, tak? Słuchajcie, tutaj nie chodzi o to, żeby się obżerać, tylko żeby nie chodzić głodnym, żeby się najeść, ale żeby się nie obżerać. No, dobra, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się chociaż troszeczkę spodobał. Podejmijcie to wyzwanie i się podzielcie w komentarzach pod tym filmikiem. Także dzisiaj się już z Wami żegnam i życzę miłego dzioneczka i miłego tygodnia. Przepraszam, że tak sapię, ale już dziecko coraz większe, brzuch mam ogromny i tak mi się ciężko oddycha. Dziecko mi naciska na przeponę i uff, nie mogę oddechu złapać. No dobra, kochani, to trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!